Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwinta. Dzisiaj już jesteśmy kilka dni po patchu, który wprowadzał Nilfgaard. Już trochę sobie tych talii zbudowałem, jeżeli chodzi o kilka frakcji. I tak z moich spostrzeżeń na razie Nilfgaard wypada najsłabiej z tych wszystkich. Może nie jestem tak przekonany co do niektórych wersji tego tych talii Scoia'tael. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko Nilfgaard jest w tym momencie bardzo, bardzo słaby. Nie dlatego, że on jest jakoś... Znaczy może dlatego, że ludzie po prostu jeszcze nie za bardzo ogarniają mechanikę. Ja na, ja na przykład też nie za bardzo chyba jeszcze ogarniam to, to wszystko z tą, z tą frakcją, bo naprawdę kombinacji z tą talią jest naprawdę dużo, ale tak samego, samego tutaj e, z tych kart, które oni tutaj wypuścili na razie, nie za bardzo idzie coś dobrego złożyć. Tam coś tutaj złożyłem. Mm, natomiast e, tak naprawdę to będzie... Nie chcę przedstawiać tej talii na razie, bo nie, nie uważam ją za dobrą, więc e, poczekamy jeszcze mm, trochę czasu, może ludzie coś też będę patrzył właśnie na jakichś dobrych graczy z, te, z tego Nilfgaardu. E, na razie nie, nie za bardzo mi się on podoba, dlatego nie będę mm, się tutaj nad nim rozwodził. E, dzisiaj sobie e, opiszemy, właściwie zaprezentuję wam talię, która e, wydaje mi się na e, dzisiejszy moment ma największe, e, największą siłę. E, Z racji, głównie tutaj chodzi o, o, tą, o tą kartę Yennefer Klątwy. I głównie tutaj też chodzi o to, że bardzo dużo osób, bardzo dużo gra Skellige pod boost, czyli pod te osłabianie. Jest to dobra talia, to jest Skellige, natomiast wydaje mi się, że ciut gorsza od niej. Już tłumaczę dlaczego. Um, po pierwsze, Villain robi bardzo dużą presję, jeżeli chodzi o boostowanie jednostek. Tak samo e, tutaj macie pożogę, macie dużo ogólnie kart, które w jakiś sposób będą, będą to e, kontrowały. E, I e, też e, raczej przeciwnik, jeżeli będzie chciał się wysypać z tych jednostek, jak zagracie tutaj tych temerskich piechurów i rębaczy z Cintra na początku, może to bardzo dużo wam dać punktów. Nie dość tego, jeżeli przeciwnik będzie chciał spasować, czyli uzna po prostu, nawet jeżeli będziecie mieć tę kartę straty, to e, zagranie w drugiej rundzie, bądź też w trzeciej Vilena z Ciri robi taką presję, bo tak, jeżeli przeciwnik będzie chciał grać, No to będzie musiał stracić bardzo dużo kart. Po pierwsze, minimum dwie. Jeżeli villain to spali, jeżeli przeciwnik zagra złote karty, no to wtedy jest możliwość, że użyje dwie, ale jeżeli to będą trzy, cztery, plus jeszcze Ciri wróci wam na rękę, e, tą przewagę kart możecie sobie zrobić bardzo dużą. E, co więcej, do tego jest jeszcze Octwist, e, ale też musicie wiedzieć, że ta talia ma swoje, mm, jakby minus tej talii jest taki, że ona ma e, dość spory e, problem z tym, jeżeli wam, wam, wam się ten villain nie trafi. Bo ten villain w sumie tutaj jest bardzo konieczny. Villain, e, może tam Yennefer Klątwy też jest bardzo, to jest bardzo dobra karta teraz, tak? Ale ten villain tutaj jest bardzo konieczny. Jeżeli go nie traficie, to troszeczkę jest trochę problemu może być z tą Skellige. Także no jest to trochę takie losowe, ale z drugiej strony jak wam się trafi te, te combo, to bardzo, bardzo e, rzadko będziecie przegrywać, uwierzcie mi. Ehm, zastanawiałem się jeszcze nad jednym mykiem, czyli e, czy nie wyrzucić aeromancji i nie dać bomby dwimerytowej. E, I z jednej strony powiem wam szczerze, mm, ta aeromancja bardziej się przydaje. E, z jednej strony e, bomba dwimerytowa przywraca do bazowej wartości, czyli w teorii to bardzo fajnie by działało. E, natomiast e, nie wiem, no to jest takie bardziej sytuacyjne, wydaje mi się. Tutaj to zmniejszenie do jeden wartości przy przewadze karty więcej powinno wam dać, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli oczywiście nie tej przewagi kart nie będziecie mieć, no ta bomba raczej będzie wtedy bardziej przydatna, tak? Natomiast wydaje mi się, że jeżeli przewagi karty sobie zrobicie na tyle dużą, że, że po prostu przeciwnik będzie mógł odpowiedzieć na tą kartę, no to wtedy ta aeromancja więcej powinna wam tym punkt, tych punktów dać. To jeżeli chodzi o wstęp, tyle. Grałem tą talią chyba najwięcej, jeżeli chodzi o wszystkie frakcje. Bardzo też, znaczy może, może nie aż tak dużo grałem tymi pogodynkami. Wydaje mi się właśnie, na początku myślałem, że te pogodynki będą bardzo mocne, ale powiem wam szczerze, nie. Tutaj nie ma, trudno mi określić taką talię, która wymiata tak naprawdę. Na każdą talię jest odpowiedź. E, nie ma takiej, takiej mety, znaczy wydaje mi się, że na razie nie ma takiej, że się gra cały czas jedną talią, bo ludzie tak na rankedach i zarówno na rankedach, jak i na potyczkach grają wszystkimi e, taliami. Więc wydaje mi się to na tyle fajne, że po prostu nie jest to jakieś yy, wiecie, jednostronne, że cały czas gra się z Scoia'tael pod boosta, w sensie pod wysypywanie się jednostek i tak dalej. Jest to w miarę fajne. Także, także to mi się na razie podoba. E, dobra. E, aha, właśnie, ja mam dzisiaj trzy klucze jeszcze do rozdania. E, także zrobimy tak, że pierwszy klucz teraz rozdamy.
Ja już sobie to przygotowałem. Czekajcie, tutaj mamy listę wszystkich osób, które się zapisały. Oczywiście uwzględniałem tylko osoby, które były zapisane pod komentarzem, który ja napisałem. Pozostałe komentarze nie uwzględniałem, tak jak powiedziałem w filmiku. Także e, roz, klucze rozdajemy trzy. Mm. Także spora, spora szansa, myślę, dla każdego. Losujemy w takim razie pierwszy klucz bez zbytnego gadania i wygraną, e, pierwszą, pierwszą osobą, którą wygrywa, jest Spyrox. Gratuluję Spyroxowi. E, oczywiście Spyroxa sobie tutaj usunę, żeby e, nie mieć go w następnym losowaniu. E, I tyle. Zapraszam wam teraz, zapraszam wam teraz na potyczki. Zrobimy lekkie cięcie, a pozostałe dwa kody e, zrobimy tak. Jeden kod zrobimy po pierwszej grze, drugi na samym końcu, ok? Będą dwie gry dzisiaj. E, gram, gramy potyczki, e, nie rankedy z racji tego, że mam dość często te ceki, nie wiem dlaczego. E, więc... Więc po prostu zagramy sobie potyczki. Po pierwszej, po pierwszej grze roz, rozdam jeszcze jeden kod i na samym końcu odcinka kolejny, także, e, także uważajcie i bądźcie gotowi, bo w każdej chwili możecie wygrać. Ok, także lekkie cięcie i zaraz wracamy na potyczkach. Dobra, znaleźliśmy pierwszego przeciwnika.
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
Mhm, mamy pana Nilfgaard.
Szach i mat.
Morvan Vorhoris. Czy jak, czy jak tam go się czyta? Dobra, tych temerskich piechów oczywiście sobie wymienię. Mam jednego rębacza, mam Wilena, mam Ciri, jest super ręka. Brzask może jeden zostawię tutaj. Tak to niech będzie. Zacznę sobie oczywiście od rębaczy, żeby się już wyciągali. Zwiększyłem. Aha, no, mamy dość dowódcę.
Idziemy.
Czyli prawdopodobnie wyciągnie zaraz Mangonellę, tak? Albo coś takiego, czy nie?
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Aha, nie, dobra, to jest ten... To jest ten build w sumie, który... Chociaż nie, czekajcie. Nie, te jednostki nie uwzględniałem w moim buildzie. To może to nie jest ten, o którym myślę. Dobra, my sobie zagramy tak.
Za Temerię!
Mhm. Krowie trupy.
Starych trupów nie poznajesz?
No to nie jest za dobre. Pozostałe najsłabsze jednostki. W takim razie zrobimy tak, że ulepszymy o dwa, czy tam o trzy.
Czego chcesz?
To i wtedy nam zje tylko tego jednego temerskiego piechura.
Ostrzegałem.
Hmm. Dobra. My sobie to spasujemy.
Mhm.
Idziemy.
Kolejny siewca zarazy. No ale w porządku. No to będziemy mieć bardzo dużą przewagę kart w takim wypadku. Jeżeli przeciwnik chce to grać.
Barbarzyńcy.
<laughs> To jest też ciekawe, że jak ich zabijecie, to mi się te liczniki zostają. Właśnie nie, nie patrzyłem na to jeszcze, czy jeżeli zagracie jakieś uzdrowienie i tak dalej, czy ten licznik będzie na jedynce, czy na dwójce. Bo to już kiedyś tak było. Ten błąd. On znowu wrócił, o dziwo.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać.
Sobie zagram pożogę z buta. Oczywiście Radowida też mamy po to, żeby tą Yennefer klątwę usunąć, natomiast ja od razu chciałem użyć pożogi, żeby w jakiś sposób nie dał tarczy.
Przejścia nie ma.
Znaczy, tarcza chyba nie, nie, tarcza nie, tak chyba nie daje e, osłony przed pożogą. Tak mi się wydaje.
Do lochu z nim. Niech żaden nie ucieknie!
Mhm.
Ostrzegałem.
Dam mu tarczę i to. Um, dobra. Czy my chcemy zagrać Oktwista? Mógłbym zagrać w sumie Priscillę. Hmm. Ale wiecie co, zagram tego Oktwista, bo to trochę będzie go bejtowało teraz, żeby spasować. A jednak nie. Jednak chcę grać, w porządku. No super, że tak zagrałeś, to zagram Priscillę.
Niezły pomysł.
Eee... Oj, szkoda, że tutaj nie zaatakowałem. O, to nie będzie brzask. Co nam wyciągnie? Balistę. O, strzelimy sobie, tak?
Jak sobie życzysz.
Mhm. Dobra, teraz sobie zagramy tak.
Nie dziękuj mi, podziękuj Melitele.
Zagramy sobie tak. Albo nie zagramy, bo nas rozłączy.
Jesteś pewien?
Hmm.
Ja bym to zrobiła inaczej.
Jednak nie rozłączyło, ale się zdało... Znaczy inaczej. To też właśnie zauważyłem, że nie dość tego, że jest więcej disconnectów, to dzieje się coś takiego dziwnego, że ta runda się tak jakby przedłuża. To jest bardzo dziwne też. Um, dobra. Hmm. Myślę, że Ciri sobie zagramy, bo ona i tak się już nie przyda.
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
Mhm. No dobra, Oktwis sobie wrócił. Myślę, że można go zagrać jeszcze raz, bo on i tak się chyba już nie przyda. Ewentualnie czekajcie, zabijemy sobie jakąś jednostkę. Na przykład Króla Żebraków.
Hmm, ciekawy wybór.
Mhm. Spali nam Kantarellę? Nie, spali, żeby sobie dobrać kartę. Mhm.
Szkoda, że nie mam czasu.
Mhm. No. To dużo mu to nie dało, że tak powiem. P, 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 p. Czy ten brzask mi się przyda? Raczej nie. Kwiat leczniczy, tu sobie dodamy tu.
Czego chcesz?
Może tak. Spasował. O, tutaj raczej nie, nie powinno być problemu z wygraniem tej gry. Czyli będziemy mieć dwie karty do naszych pięciu. No, przeciwnik po prostu się poddał. No ogólnie tą przewagę wydaje mi się, że nie powinien tak grać na początku, tak do przodu. Chociaż mieliśmy tego Vilena i mieliśmy tą Ciri, tak? Mogliśmy te combo zrobić, więc no... Tak jak mówię, te, te combo jest według mnie bardzo silne. Okej, dostaliśmy serię. pięćdziesiąt punktów doświadczenia. Dobra. Także przejdziemy sobie do następnej gry. Aha, właśnie, poczekajcie, bo ja miałem wam pokazać... A, dobra. To w takim razie na samym końcu będą dwa kody. No jak już tak będzie.
Nie nadużywaj mojej cierpliwości.
<laughs> Burza. Jak ten, jak jeden z C D Projekt Red się nazywa, nie? Znaczy, no, nazwisko. Yy, dobra, ten brzask się na pewno przyda w takim razie. Mm, mamy Vilena i Ciri, super. Yy, jedną balistę może wymienimy.
Czy potrzebuję dwa brzaski? Chyba nie. Smok. Trochę szkoda, że nie mamy tych, e, e, tych, co się wyciągają. Zdarcie się może przydać. To się może przydać. Wiecie co, tą balistę wymienię. Chyba. Oj, kurczę, drugi rębacz trafił się. Oj, to niedobrze. Hmm. Dobra, zacznijmy od tego.
Idziemy.
Mhm. Zagrajmy to.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Nie zabija, no ale... Yy, w sumie... Nie, zagram to.
Starych truchów nie poznajesz?
Żeby to już wyciągnęło kolejnego zwiadowcę. Mhm. No co nie ciekawe. Bo teraz bomba właśnie też odzłaca karty. No, chodzi o młoto, żeby móc pewnie zagrać tutaj pogodę i sprzątnąć go choćby wojownikiem dzikiego gonu. Ewentualnie na przykład jak ma teraz piorun, nie? Myślę, że możemy zagrać tak. Mhm. Pogody się spodziewać.
Starych truchów nie poznajesz?
Ja sobie teraz zagram tak. Tutaj. Według mnie, powiem szczerze, nie grać bomby wodnej. To jest słaba karta. Po prostu. Ona daje value tak naprawdę um, czterech punktów e, i jednego efektu pogodowego, gdzie możecie mieć e, e, na przykład e, ten, jak to się nazywa? No, co daje na, na tą drugą i na trzecią linię tą pogodę, który przyzywa już wam mglaków choćby. E, I to znacznie, znacznie lepsza karta niż ta bomba wodna, powiem szczerze. Nie, to jest słaba karta. Nie grajcie jej w tym momencie. Ona powinna mieć nie cztery siły, a z sześć może. Wtedy byłaby jako tako dobra, ale tak to jest słaba. Według mnie. Dobra, myślę, że można zagrać... Jeszcze czekajcie. Pożogę zagram.
On to teraz zabije. Dobra, i teraz tak, gram Ciri.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Jeżeli on będzie chciał teraz zagrać, to ja to spasuję. Ewentualnie nie. Zrobimy inaczej. Jeszcze inaczej. Zagram z <clears throat> Hmm. Chociaż nie, on tutaj chciał spasować. Hmm. Szczerze to nie.
Stoicie przed majestatem książęcym.
Zagram to do końca. No, to morski prefort tak się trafił. Dobra. Plan jest taki. Zabijamy mu to.
Zabijałem za mniej.
Dobra. Trochę z tej kolejności rzuciłem ten, tego Wilena. Mogę najpierw Wilena, potem Ciri. No ale nie jest najgorzej, tak?
Przestraszyłeś się?
Chodź do wujka.
Mhm. Czy on może mieć jeszcze jednego wojownika? W teorii może, ale nie sądzę, żeby miał. Zróbmy tak. Mhm, rozdarcie. Dobra. Sobie strzelę. On musi coś zagrać, bo teraz jeżeli Villain, znaczy Octis mi wróci, to on uderzy za cztery, prawda? Czyli będzie mieć jedenaście punktów, czyli tyle samo. Jeżeli on teraz nie zagra karty, to, to będzie remis i w tym momencie wygram dwa jeden.
Przed nami nie ma ucieczki.
No i w tym momencie pasuje. To jest pytanie, jaka karta nam tutaj dojdzie. Jako ostatnia.
A, to doszło, <laughs> doszło nam ten. Doszło nam, e, doszła nam pogoda. No ale przeciwnik chyba też miał dwie pogody, także no. Mieliśmy niefortunną rękę, ale przeciwnik też miał niefortunną rękę. Wydaje mi się, że błąd zrobiłem z tym, z tą Ciri i z Villainem, ale jakoś się udało wygrać. Dobra, będziemy mieć poziom. No, braknie troszeczkę. Dobra. E, dobra, w takim razie e, obiecane kody. Obiecane kody e, lądują do pierwsza osoba. Rek. Łukasz Małysz. Super, gratuluję. Do ciebie e, trafia kod. Aha, pamiętajcie, że mm, żeby pisać do mnie na YouTubie o te kody, e, macie czas na to dwadzieścia cztery godziny od opublikowania filmu, tak jak ostatnio. E, nie, nie piszcie do mnie na Facebooku, znaczy, no, na Facebooku do mnie nie piszcie, nie piszcie do mnie na żadnym portalu innym, piszcie do mnie na YouTubie, bo ja wtedy mam pewność, że jeżeli ja e, widzę, że wygrał jakiś tam, powiedzmy, Łukasz Małysz i on do mnie napisze, to wiem, że e, to jest faktycznie ten Łukasz Małysz, tak, a nie, e, że to jest na przykład jakiś e, Daniel Radomian, na przykład, tak jak tutaj się, no to tak nie mówię, że tak ktoś tak robi, tak, ale miałem ostatnio, e, po prostu na, na Twitchu do mnie ktoś napisał o, e, o, o kod e, i ten nick się różni od tego, co miał na YouTubie, więc e, zresztą nawet jakby był ten sam, to bym tutaj miał wątpliwości, także wolałbym mimo wszystko, ewentualnie nawet sam będę pisał do tych osób, żeby, żeby po prostu mi napisały i, i wtedy ja na pewno ten kod wyślę, także nie ma problemu. Dobra, także Łukasza Małysza sobie tutaj usuwamy. Losujemy ostatnią osobę i wygrał Adam Rek. Także Adam Rek, gratuluję, jesteś ostatnim zwycięzcą dzisiejszym. Pamiętaj, masz dwadzieścia cztery godziny na napisanie do mnie od, tak, od momentu, kiedy się ten film pojawi. Ja oczywiście Wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do e, obejrzenia sobie openingu, który ostatnio nagrałem, bo myślę, że całkiem ciekawy, jeżeli chodzi o dropy. E, zachęcam oczywiście do komentowania tego odcinka, do subowania kanału, kto jeszcze nie subuje. E, I trzymajcie się do następnego odcinka. E, prawdopodobnie będzie to już, e, znaczy chciałbym, żeby to był deck jakiś taki już typowo taki, co się gra na rankedach, e, jakiś taki mocniejszy z talii. Raczej będzie to talia ske-, znaczy inaczej, powiem tak, zobaczymy jaka to będzie talia. Nie, nie mówię, czy, czy będzie to na pewno Skellige. Chciałbym, żeby to była jakaś taka talia um, po prostu w miarę, w miarę, którą będzie taka trudna, ale do ogarnięcia. Nie będzie jakaś taka mega łatwa. Z racji tego też Raczej ten odcinek, znaczy powiem tak, postaram się go nagrać w ciągu dwóch dni, ale zobaczymy, jak to będzie. I jeszcze jedna rzecz. Powoli wracamy do stałego momentu, znaczy stałego naszego ciągu odcinków, czyli że już nie będzie takiego przestoju jak ostatnio. I będzie, będą, będzie ta seria utrzymana, jeżeli chodzi o, o te najlepsze talie w patchu osiem sześćdziesiąt czternaście, tak jak teraz mamy. To będzie po prostu, teraz była talia Królestw Północy, no to będą teraz jeszcze talie z Scoia'tael, będzie talia z Skellige, tak naprawdę z każdej frakcji będzie przynajmniej jedna taka mocna talia na dany moment, także myślę, że myślę, że z każdej tutaj talii coś nagram. Oczywiście zacznę od tych takich najlepszych, wydaje mi się, talii, nie skończymy pod, powiedzmy na tych troszeczkę, troszeczkę słabszych, ale też mocnych w jakimś tam stopniu. Także dzięki wszystkim jeszcze raz za obejrzenie odcinka. Zostaw, pamiętajcie o, o zostawieniu suba, e, komentarza i ewentualnie jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, bądź też jeżeli wam się nie podobało, zostawcie łapkę w, w dół. Także dzięki, trzymajcie się, do, do następnego odcinka. Na razie, cześć.